Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to po prostu Was serdecznie i gorąco witam. Bardzo się cieszę, że się widzimy. <laughs> Dzisiejszy film poświęcimy tematyce włosowej, <laughs> tematyce włosów, ponieważ moje włosy w ostatnim czasie bardzo osłabły, stały się przerzedzone, bardzo wypadają, ich kondycja jest naprawdę bardzo licha. Pomyślałam, że zakupię kilka produktów, będą to kosmetyki, będzie to też suplementacja dla włosów, także pomyślałam, że nagram taki film, może komuś się też coś takiego przydać na przyszłość. Tak, najpierw chcę Wam powiedzieć, dlaczego w ogóle kondycja moich włosów może być w takim stanie, a nie innym. Myślę, że składa się na to kilka czynników. Po pierwsze, ostatnio, no 4 miesiące temu urodziłam dziecko, więc burza hormonalna w moim organizmie nadal się toczy, nadal trwa. Ten stan może się utrzymywać jeszcze przez pół roku, więc spodziewam się, że efekty stosowania tych różnych rzeczy, tych suplementów, tych kosmetyków nie pojawią się od razu. Ale tak, myślę, że po prostu moje włosy są w takim stanie, a nie innym przez to, że przez hormony, po prostu przez to, że hormony tak na nie wpływają, a nie inaczej. Po drugie, po porodzie byłam bardzo osłabiona i miałam dużą anemię, naprawdę bardzo dużą anemię, do tego stopnia, że w szpitalu powiedziano mi, że mam na takim poziomie hemoglobinę, że mogłabym mieć w tym momencie przetaczaną krew <laughs> i byłoby to wskazane nawet, ale nie wiem, dlaczego mi tego nie zrobili, skoro byłoby to wskazane. W każdym razie miałam ogromną anemię. Ogólnie mam tendencję do anemii. Nie wiem, czy to kwestia tego, że jestem taka blada i w ogóle taka eteryczna, można by było powiedzieć. W każdym razie miałam ogromną anemię, ciężko było mi z niej wyjść. Myślę, że już jest okej. Brałam różne leki, brałam też taką suplementację dodatkową, odżywiałam się tak, jak się powinno odżywiać w trakcie anemii. Wydaje mi się, że już jest okej, nie czuję się już tak słabo i w ogóle. No ale anemia też ma to do siebie, że wpływa na kondycję paznokci, włosów, więc tak, no sypią się może też przez to. No i myślę, że taki trzeci czynnik, last but not least, jak to mówią, czyli no niby wymienię go jako ostatni, ale myślę, że nie ma najmniejszego znaczenia, to to, że po prostu w ostatnim czasie żyłam w ogromnym stresie. Poród był <laughs> naprawdę koszmarem, więc to była taka dawka porządna stresu, strachu, lęku i wiecie, itp. itd. Można by wymieniać te negatywne emocje, które temu towarzyszyły. Poza porodem, no to też cała sytuacja nowa, tak? Ja nie lubię zmian w swoim życiu, mój organizm ciężko to znosi i też po prostu To wszystko, co się zmieniło, dodatkowy członek rodziny, co jest z jednej strony piękne i fantastyczne i po prostu jestem szczęśliwa, przeszczęśliwa, ale też jestem przemęczona po prostu, mało sypiam, budzę się co 3 godziny w nocy, czasem co 2 godziny, czasem co 1 godzinę. Nie mam takiego, wiecie, 8-godzinnego nieprzerwanego snu. Już nie pamiętam, kiedy taki sen miałam, chyba w trakcie po prostu ciąży. Więc to też się odbija na stanie organizmu, na stanie zdrowia, ale przede wszystkim no, też na włosach, bo o nich dzisiaj mówimy. Także no, to są takie główne czynniki, które prawdopodobnie wpływają na ten stan, na tą kondycję włosów, że one po prostu się sypią, bo one naprawdę się sypią. Biorę czystą szczotkę, czeszę włosy i z tej czystej szczotki staje się po prostu szczotka włochata, pełno po prostu włosów, tak samo po prysznicu, w tym sitku, no po prostu masakra, sypie się ze mnie, po prostu się ze mnie sypie. Wiem, że dla kogoś to może być odpychające, że o takich rzeczach mówię, no ale was lubię, jestem z wami szczera, więc no tak jest, a nie inaczej, chociaż zawsze mi piszecie, że mam bardzo ładne włosy, że się nie możecie napatrzeć i w ogóle mi zawsze jest tak miło, ale serio, w tym momencie kondycja moich włosów jest mniej niż zero. Także już nie przedłużam, wyjaśniłam Wam tak pokrótce co i jak z tymi moimi włosami, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. I teraz możemy przejść do zakupów, czyli to, co Justyna lubi najbardziej. <laughs> Okej, jeżeli już zaczniemy mówić o tych zakupach, to powiem Wam najpierw o tej pierwszej, powiem Wam najpierw o pierwszej rzeczy, którą kupiłam. No w sumie opowiem Wam o rzeczy, którą kupiłam jako pierwszą. Są to, nie wiem czy słyszeliście, takie żelki. Wiem, że teraz to może wyglądać, jakby ten film był sponsorowany. Nie, absolutnie nie. Nie jest sponsorowany, bo tak nie wiem, jakoś tak spojrzałam na siebie, zerknęłam na siebie w podgląd i tak, takie żelki, słuchajcie. Spotkałam się z bardzo pozytywnymi opiniami na temat tych żelek. Pomyślałam, że skoro w tym momencie jest tak, a nie inaczej, miałam tą anemię, brak składników mineralnych, jeszcze w trakcie karmienia piersią, te składniki są jeszcze bardziej potrzebne, bo część oddaję dziecku, mój organizm jest taki, można by powiedzieć, wyjałowiony, a te żelusie, te żelki mają naprawdę bogaty skład, jeżeli chodzi o właśnie jakieś takie witaminy, składniki mineralne, biotynę itp. itd. Zaraz Wam o tym przeczytam. Cały czas sobie tak gmeram i tak gmeram. Cały czas sobie po prostu tak przewracam i wkurza mi już ten odgłos, pewnie Was też.
Więc zakupiłam te oto żelki po prostu. I już Wam mówię, to jest ogólnie firma Noble Health i dużo, z tego co wiem, dużo youtuberek o tych żelkach się już wypowiadało, ale były to youtuberki, które raczej większego problemu z włosami w danym momencie nie miały, nie były po takich, nie były w takiej sytuacji co ja, nie były po takich doświadczeniach co ja w tym momencie. Także nie były po porodzie i w ogóle po prostu wzięły sobie te żelki, brały sobie te żelki tak od tak, żeby zobaczyć, jak ich włosy, w jakim stanie będą po braniu tych żelek. W każdym razie one są dosyć popularne, ja je tak zapamiętałam właśnie chyba z filmu Ewy, z kanału Ewa. I pomyślałam, że kiedyś sobie te żelki zakupię. No i w tym momencie, kiedy zobaczyłam, że te włosy są w takim stanie, pomyślałam, że chyba to jest dobry czas, dobry moment, żeby te żelki w końcu kupić. Bałam się jedynie, że klasyczna forma tych żelek, które są nazwane Hair Care Panda i tyle, będzie może niebezpieczna dla mnie jako właśnie dla matki karmiącej, dla kobiety karmiącej, że będzie raczej niebezpieczna dla mojego dziecka, a nie dla mnie. O to mi chodzi. No i zaczęłam się zagłębiać w produkty na tej stronie. Okazało się, że poza wersją podstawową, czyli właśnie Hair Care Panda, jest też wersja dla mam, Hair Care Panda Mama. Więc ucieszyłam się ogromnie, że taki produkt jest przeznaczony właśnie dla kobiet karmiących. I tutaj Wam pokrótce przeczytam, jak o tym produkcie w ogóle pisze producent. Hair Care Panda Vegan Gummies Mama, bo one są żelkami wegańskimi, to wszystkie zalety składników podstawowej wersji Hair Care Panda Vegan Gummies w dawkach dobranych specjalnie dla mam, dla kobiet karmiących. Wiemy, że pojawienie się dziecka wywraca świat do góry nogami. No, wywróciło, to fakt. Cała uwaga skupia się na maluszku, ale w tym czasie pamiętaj też o sobie. No dobra, tutaj nie muszę tego czytać. I uwaga, co tutaj mamy? Biotyna, cynk, selen pomagają zachować zdrowe włosy. Niacyna, witamina A pomagają zachować zdrową skórę. Witamina B6 przyczynia się do regulacji aktywności hormonalnej, więc super. I witamina E pomaga w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. Super. Jeżeli chodzi o to, jak to ma być dawkowane, to tutaj jest napisane, że to jest jedna żelka dziennie po posiłku. Tutaj w opakowaniu mamy 30 żelek. I chyba to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. No fajnie, że ogólnie cała Cała ideologia tej firmy i tych produktów opiera się na tym, że to wszystko jest takie proekologiczne, pro natura, ekologia, wszystko takie dobre dla środowiska, nawet opakowanie. Tutaj o opakowaniu piszą, że można normalnie recyklingować i wszystko się nadaje do recyklingu. No fajnie, fajnie, że wegańskie przede wszystkim, bo o tym jeszcze Wam nie powiedziałam, a to powinien być w sumie czwarty czynnik, dlaczego moje włosy są w takiej kondycji, a nie innej, ponieważ mój synek jest uczulony na białko mleka krowiego i na jajka, więc też muszę sobie odmawiać naprawdę cennych dla zdrowia, dla kondycji paznokci, skóry, włosów, składników mineralnych, składników odżywczych. No i naprawdę mój organizm jest wyjałowiony, więc te żelki myślę, że mogą być naprawdę bardzo pomocne i cieszę się, że je zakupiłam. Tutaj nie powiedziałam Wam jeszcze ceny, a cena jest ważna. Ja je zakupiłam za 90 zł. Taka terapia na 30 dni, na miesiąc kosztowała 90 zł, więc to nie jest tanio, to nie są tanie, to nie jest tani produkt, to nie są tanie rzeczy. Ale wydaje mi się, że mogą pomóc, zwłaszcza jak patrzę na ten skład, wszystko jest bezpieczne, naprawdę myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze i że to mi pomoże, że to pomoże moim włosom. I przy zakupie tego produktu dostałam jeszcze taki gratis Hair Care Panda. To już jest ta podstawowa wersja, to nie jest dla mam przeznaczone, to jest Travel Pack, czyli taka paczuszka, którą można zabrać ze sobą w podróż. No teraz nigdzie raczej nie podróżujemy, bo jest koronawirus, wszyscy siedzimy w domach, ale myślę, że sobie to zatrzymam i wykorzystam, jak już będę po karmieniu, jak już gdzieś będę jechała. Fajne, w ogóle fajnie, że w ogóle w gratisie, tak? Nieważne, czy wykorzystam teraz, czy później. Fajnie w ogóle, że firma coś takiego jeszcze dodatkowego dała od siebie. No i tak, zobaczymy. Mam zamiar zrobić w ogóle odrębny, oddzielny test tego produktu, także dajcie znać, czy byście chcieli taki test zobaczyć na moim kanale, czy moje włosy po tym miesiącu, dwóch miesiącach stosowania, bo zamierzam sobie jeszcze zakupić jedno opakowanie, czy te moje włosy będą w dobrej kondycji, czy się polepszą, czy nie będą tak wypadać. No chcę coś takiego nagrać, także dajcie znać, czy byście byli takim filmem w ogóle zainteresowani. I chyba wszystko Wam o tym produkcie w tym momencie powiedziałam. I kolejny produkt, nie wiem, bo nie wzięłam ze sobą nożyczek, nie wiem, czy dam radę to otworzyć bez nożyczek, to całe pudełko. To już będą, słuchajcie, kosmetyki.
Pójdę po nożyczki. Ok, jestem z nożyczkami. Kolejny produkt to są kosmetyki, jak już powiedziałam. Kosmetyki z linii Seboradinu. To jest taka naprawdę fajna marka, która swoje produkty chyba głównie, chociaż nie, ona też ma produkty do ciała, ale przede wszystkim skupia się na włosach. Już kiedyś Wam o niej wspominałam, jeżeli oglądaliście mój film o pielęgnacji moich włosów, to tam Wam powiedziałam, tak napomknęłam, że czasem wracam do szamponów, do odżywek, do masek właśnie z tej firmy, z firmy Seboradin. To są produkty, powiedziałabym, takie bardziej lecznicze, tak mi się wydaje, jakby ktoś mnie o to zapytał. Raczej nie da się ich zobaczyć, spotkać tych produktów, o ile można tak rzec, w drogeriach, chociaż nie wiem, czy kiedyś w Rossmannie, może nadal są w Rossmannie, no nie chcę Was skłamać. W każdym razie, nie chcę Was okłamać, nie chcę Was okłamać. W każdym razie te produkty przede wszystkim są dostępne w aptekach. Ja je zakupiłam na Allegro, bo są w korzystnych cenach na Allegro, tyle Wam powiem. I co ja tutaj zakupiłam, bo już nawet nie pamiętam. Kupiłam szampon Seboradin przeciw wypadaniu włosów. Szampon włosy wypadające i przerzedzające się, więc w moim przypadku to jest 100%. Skuteczność działania 84%, wzmocnienie włosów też 84%. Wyciąg z drzewa oliwnego i cytrusowego, witaminy, żeńszeń, prowitamina B5. To wszystko ten szampon zawiera. Jest przeznaczony, tak jak już Wam wspomniałam chyba już kilka razy, do wypadania włosów, na wypadanie włosów. Wskazania. Włosy wypadające, przerzedzające się, pielęgnacja włosów i skóry głowy w przypadku łysienia androgenowego. Ok. Działanie i efekt. Szampon to produkt dobierany do skóry głowy. Szampon Seboradin przeciw wypadaniu włosów skutecznie oczyszcza skórę głowy. To jest bardzo ważne, żeby dobrze oczyszczać skórę głowy w takiej sytuacji, w jakiej jestem, w jakiej są moje włosy. Oraz włosy z naturalnych zanieczyszczeń oraz produktów do stylizacji włosów, przygotowując je tym samym na kolejne etapy pielęgnacji. Już po pierwszym użyciu koi łagodzi skórę głowy dzięki zawartości wyciągów z drzewa oliwnego oraz cytrusowego, kompleksu witamin i aminokwasów intensywnie pielęgnuje włosy skłonne do wypadania oraz skórę głowy. No można tutaj by było czytać, już Wam nie będę czytała wszystkiego, jak będziecie chcieli, to sobie zajrzycie na stronę producenta, czy w ogóle na Allegro na ten produkt i sobie poczytacie, doczytacie. Jeżeli chodzi o sposób życia, nanieść na mokre włosy, rozprowadź, wmasować w skórę głowy trzeba, pozostawić na około 2-3 minuty i spłukać do codziennego stosowania. To też jest ważne, że to nie jest produkt, który można stosować raz na jakiś czas, tylko że to się nadaje do codziennego stosowania, że to naszych włosów nie obciąży, nie osłabi.
Czy ja ten produkt stosowałam? Wydaje mi się, że tego szamponu akurat nie stosowałam nigdy, bo nie miałam nigdy większego problemu z wypadaniem włosów, a na pewno nie w takim stopniu jak teraz to się dzieje. Więc tak, no i tutaj mam dwa produkty z linii Fitocel, albo Fitocel. I te produkty chyba stosowałam, chyba oba stosowałam, tak mi się wydaje. Bo byłam ciekawa, czy moje włosy będą gęściejsze. Bo jak powiedziałam Wam, one zawsze były dosyć cienkie, takie już mam włosy, ale te produkty stosowałam, aby po prostu je zagęścić. Chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To jest, słuchajcie, kuracja z roślinnymi komórkami macierzystymi, więc to jest coś zupełnie nowego, coś, co myślę jest naprawdę rzadko wykorzystywane w tym momencie jeszcze w kosmetykach do włosów. Warto to przetestować, warto to sprawdzić. Ja mówię, już to kiedyś testowałam, sprawdzałam, byłam zadowolona, no ale nie miałam takiego problemu jak teraz. Zobaczymy, czy to mi pomoże. Wskazania: włosy słabe, cienkie, skłonne do wypadania, przerzedzone, włosy potrzebujące wzmocnienia i odżywienia, kuracja z roślinnymi komórkami macierzystymi, które stymulują odrost włosów do każdego rodzaju włosów. To też jest super. O efektach nie będę czytała, bo wiadomo, że <laughs> co producent może napisać o efektach, że będzie fajnie. Sposób użycia, no to chyba jak każdy z produktów tego typu. Zobaczymy. Ja nie mogę się doczekać, aż już otworzę ten szampon, aż zacznę myć włosy tym szamponem i zobaczymy, do jakiego wniosku dojdę i jak na koniec stosowania tych produktów moje włosy będą wyglądały. I razem z tym szamponem zamówiłam też maskę do włosów, która jest przeznaczona w zasadzie do tego samego, czyli wskazania włosy słabe, cienkie, bla bla bla, skłonne do wypadania. Ona ma odżywić włosy, tak samo jak szampon, także to jest maska po prostu. Pozostawić na 5 minut, dokładnie spłukać później ciepłą wodą, a zwykle się spłukuje te maski chłodną. Nie chłodną, tylko letnią wodą, a tutaj ciepłą. No dobra, no. W każdym razie też kupiłam taką maskę. No i zobaczymy, już Wam mówię cenę, bo te produkty, ogólnie Wam powiem tak, jeżeli nie mieliście nigdy produktów z linii Seboradinu, z marki Seboradin, z marki Seboradin, no nieważne. Jakaś dzisiaj jestem taka, nie kontaktuję za bardzo. W każdym razie, jeżeli nie mieliście produktów Seboradinu, to nie są produkty, które dadzą Wam przepiękny zapach na przykład, tak? Że ta kąpiel czy prysznic będzie po prostu takim totalnym relaksem, piękny zapach szamponu i wiecie. Te produkty pachną tak ziołowo i tak Tak leczniczo, tak nieprzyjemnie można by było powiedzieć. Ja jestem osobą, która raczej nie zwraca uwagi na zapachy specyfików do włosów, produktów do włosów. Dla mnie ważne jest, aby działały, aby włosów nie obciążały, aby włosy były po nich po prostu zdrowsze, silniejsze, aby też ta skóra głowy była zdrowa, żeby nie było tych wszystkich sztuczności, które można spotkać w szamponach, w drogeriach chociażby. No na tym mi zależy, a nie na zapachu. Jeżeli produkt do tego ładnie pachnie, no to super. Seboradin z reguły nie pachnie ładnie, także tutaj z góry po prostu chciałam Was uprzedzić, gdybyście byli zainteresowani kupnem tych produktów, no to z góry Wam mówię, że zapach może nie przekonywać. I czekajcie, jaka tutaj cena? Fajnie, mam paragon, a coś tutaj jeszcze dostałam. Jakąś aplikację, coś. Fajnie, no mam paragon, ale nie mam cen na paragonie, więc to chyba nawet nie jest paragon, tylko jakaś dziwna faktura. Już Wam mówię, ile one kosztowały, tylko wejdę na swoje Allegro. One ogólnie jakieś mega tanie nie są, biorąc pod uwagę, ile tego produktu jest, bo tutaj mam, czekajcie, 200 ml, więc to nie jest jakaś zatrważająca ilość szamponu. Ten szampon kosztował 22 zł 10 groszy. Ta maska z komórkami macierzystymi kosztowała 35,50, więc dosyć drogo, dosyć dużo. I szampon z komórkami macierzystymi kosztował 37,50. Więc ceny tych produktów są dosyć wysokie, jak na ich objętość, jak na ilość produktu bardziej, za który kupujemy, za który płacimy. Ale myślę, że się opłaca i to jest wszystko, słuchajcie, to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać, co wejdzie w zasadzie w życie już za moment i zobaczymy, czy ta kondycja moich włosów się poprawi, czy będzie lepiej. Powinno być lepiej, bo jakby zacznę walczyć z tym ich stanem zarówno od wewnątrz, przez suplementację żelkami, jak i od zewnątrz, czyli po prostu szampony, maseczki, odżywki, bla, bla, bla. Zobaczymy. No teraz one są naprawdę rzadkie, no naprawdę. Mam wrażenie, że wypadła mi połowa włosów, serio. Myślę, że nie przesadzam, jak je chcę zebrać w kitkę, związać z tyłu, to po prostu jest ich tak malutko, że człowiek po prostu Nie wie, co się dzieje. Nie no, żartuję. No. Ja ogólnie nie jestem osobą, która by rozpaczała rozpaczała po włosach i rozpaczała, że stan włosów jest straszny. Nie wiem, czy to przez to, co przeszłam w życiu już, bo przeszłam naprawdę dużo. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że poród i wcześniej jeszcze miałam przykre historie i w ogóle. To wiecie, to człowiek też inaczej po takich wydarzeniach podchodzi do takich błahych spraw, jak, nie wiem, wypadanie włosów. Ale nie ukrywajmy, że fajnie, jak te włosy są zdrowe, jak są w dobrej kondycji i też przez włosy organizm chce nam coś powiedzieć i to też jest istotne. Szampon fakt, maska działa tylko na włosy, ale myślę, że te żelki, które mają w sobie dużo witaminy, dużo różnych witamin, składników mineralnych, że to pomoże nie tylko na włosy, ale po prostu na cały stan, po prostu na stan mojego organizmu, taki ogólny. No bo tak, czuję się taka wyjałowiona i taka pozbawiona tego, co potrzebuję. I może po prostu to mi pomoże. Zobaczymy. To na tyle, kochani. Pozostaje mi się z Wami pożegnać. Jeżeli stosowaliście któryś z tych produktów, czy żelki, czy szampon, czy maska, dajcie mi znać, jakie były efekty, czy u Was się to sprawdziło, czy niekoniecznie, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Ja podejrzewam, że to też zależy od organizmu. Każdy organizm jest inny, każde włosy są inne, każdego włosy są inne. Bardziej <laughs> tak, każde włosy są inne. Po prostu każdy z nas ma inne włosy, inny organizm, czego innego potrzebuje w danym momencie. Więc to może być tak, że na przykład ja wezmę te żelki i moje włosy się poprawią, bo potrzebuję tych składników mineralnych, które akurat w tych żelkach są, ale komuś włosy mogą wypadać z zupełnie innej przyczyny, nie dlatego, że jest pozbawiony składników mineralnych, składników odżywczych, ale na przykład dlatego, że właśnie przechodzi stresujący moment w życiu i nic nie poradzi i te włosy po prostu powypadają i przestaną wypadać. No, jesteśmy różni, ale jestem ciekawa, jeżeli testowaliście coś, jeżeli coś już sprawdzaliście z tych produktów, które kupiłam, czy Wam się to sprawdziło, czy nie. No, o to mi chodziło. Także napiszcie w komentarzu. I przepraszam Was, że dzisiejszy film był może taki jakiś, że jestem jakaś taka otumaniona, macie takie wrażenie, że jestem jakaś taka nieobecna trochę, że jakaś taka jestem ospała. Nie wiem, czy to ta pogoda, bo już mamy prawie maj, a za oknem zimno i jakoś tak nieprzyjemnie. Jestem jakaś taka po prostu dzisiaj nie do życia. Także przepraszam Was za to, ale chciałam nagrać ten film, żebyście już wiedzieli, <laughs> żeby po prostu był na kanale, żeby było wiadomo, co w trawie piszczy i tak, nie wiem, o co mi chodzi, ale tak, <laughs> to właśnie w trawie piszczy. Kupiłam produkty do włosów. Brawo, Justyna, brawo.
Chyba pora się pożegnać. Buziaczki dla Was. Pa, pa. Do następnego.